Początek maja to czas, w którym tradycyjnie co roku służba liturgiczna naszej diecezji gromadzi się na swojej pielgrzymce właśnie tutaj, w Seminarium Duchownym w Paradyżu. W tym roku również szykowaliśmy dla Was to wydarzenie. Jednak z wiadomych nam wszystkich względów nie będzie dane nam się tu spotkać razem fizycznie, tak jak w ubiegłych latach. Pomimo tego przygotowaliśmy dla Was inną propozycję pielgrzymowania duchowego właśnie do tego miejsca. Zapraszam! W najbliższą sobotę o godzinie dziesiątej właśnie stąd, z kaplicy Matki Bożej Ozdoby Paradyża, specjalnie dla Was, drodzy ministranci i lektorzy, specjalna katecheza i modlitwa, w której zostanie zawierzona Matce Bożej służba liturgiczna naszej diecezji. Pielgrzymka służby liturgicznej to nie tylko katecheza i modlitwa. Co roku także, dobrze wiecie o tym, zmagacie się w konkursie liturgicznym, jest także finał Ligi Ministranckiej i inne konkurencje sportowe. W tym roku zapraszamy Was do internetowego konkursu liturgicznego. Już w najbliższy czwartek na stronie diecezjalnej i profilu facebookowym Centrum D D M pojawią się pytania z liturgii, na które chcemy, abyście odpowiedzieli. Spośród tych, którzy prawidłowo odpowiedzą, przyślą swoje odpowiedzi. W sobotę na specjalnym live'ie tutaj z Paradyża o godzinie dwunastej rozlosujemy nagrody. Trzy nagrody główne i dziesięć nagród pocieszenia. Zapraszam zatem wszystkich ministrantów i lektorów naszej diecezji. Bądźcie z nami w sobotę i zabierzcie ze sobą maseczki. Albo maseczki.